Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego niechaj będą z wami wszystkimi teraz. Amen. A Słowo Boże wyznaczone przez Kościół na dzisiejsze święto czytam w Psalmie 123. Oczy moje wznoszę ku Tobie, który mieszkasz w niebie. Oto jak oczy sług na rękę swych panów, jak oczy służebnicy na rękę swej pani, tak oczy nasze patrzą na Pana Boga naszego, aż się zmiłuje nad nami. Zmiłuj się nad nami, Panie, zmiłuj się nad nami. Panie Boże, dziękujemy Ci za to Twoje święte słowo, które kieruje nasze myśli i nasz duchowy wzrok ku górze. Dziękujemy Ci, że od Ciebie pochodzi błogosławieństwo, pomoc, rada, mądrość, siły i wszystkie dary potrzebne nam do służby, do pracy, do wypełniania obowiązków. Słowo Twoje jest prawdą, poświęć nas przeto w Twej prawdzie. Amen. Umiłowani w Chrystusie, dzisiaj obchodzimy jedno z najbardziej rodzinnych świąt na Górnym Śląsku. Dzień Górnictwa, święto pracy. Nadal w naszym regionie wiele jest rodzin, które żyją z pracy na kopalni. Młodzi mężczyźni, kiedy ukończą szkołę, czy zawodową, czy technikum, czy także jeszcze o specjalnym profilu studia, kierują swoje kroki do kopalni, składają wniosek o przyjęcie do pracy. Młodzi ludzie mają tą świadomość, iż ten rodzaj pracy pozwala im myśleć ze spokojem o przyszłości, o pewnej stabilizacji, o pewnym zabezpieczeniu. Mogą planować różne działania w domu, w gospodarstwie, planować przyszłość.
Dzisiaj doświadczeni górnicy wspominają wyjątkowe przeżycia na kopalni w mijającym roku. Często niebezpieczne, ale ze szczęśliwym zakończeniem. Każdy zjazd pod ziemię to kolejne wyzwanie, a każde dobre, zakończone działanie szychta to powód do radości, do dziękczynienia Bogu za opiekę, za wysłuchane modlitwy, powrót do rodziny, do domu. W dzisiejszym psalmie 123 czytamy: Oczy moje wznoszę ku Tobie, który mieszkasz w niebie. To spojrzenie człowieka wzwyż, w stronę Boga żywego. Kiedy nasze myśli, nasze słowa, nasze spojrzenie kierujemy naprawdę na Boga, myślę, że wtedy, gdy prawdziwie szukamy Jego bliskości, Jego pomocy, Jego ochrony potrzebujemy w danej chwili, czy też nawet ratunku i zbawienia. Życie górników jest trudne, pełne zagrożeń. Ta praca wymaga wyrzeczeń, także odporności na stres, poświęcenia, hartu ciała i ducha, cierpliwości, skupienia uwagi, czujności, poczucia odpowiedzialności. W tej pracy nieuwaga może pociągnąć tragiczne skutki. W takich ciężkich warunkach kształtuje się jednak charakter człowieka. Rodzaj pracy w górniczym zespole wyrabia też ważne cechy charakteru, takie jak silne poczucie wspólnoty w grupie pracujących, koleżeństwo, poświęcenie, gotowość pójścia z pomocą współtowarzyszom w pracy w ich potrzebie. Górnicy to ludzie bardzo ofiarni i miłujący swój zawód. Z tym zawodem związane są także kolejne pokolenia i tak pielęgnowana jest tradycja górnicza w naszych rodzinach. Ciężka praca i związane z nią niebezpieczeństwa sprawiają, że dzisiaj w dniu górniczego święta pracy przychodzimy do kościoła na nabożeństwo. Chcemy bowiem wyrazić Bogu wdzięczność za to, że w niejednym niebezpieczeństwie to właśnie On zachował nas i uchronił nas od nieszczęść.
Chcemy też prosić Boga o zdrowie i siły, o dalszą opiekę i błogosławieństwo, bo kto ma Boże błogosławieństwo, ten ma wszystko. Oto ksiądz dr Marcin Luther modlił się: Panie Boże Ojcze Niebieski, bądź moim pomocnikiem i każ aniołom swoim świętym przy mnie pozostać. Jeżeli zaś Tobie się podoba przeze mnie coś wykonać ku Twojej czci, a nie ku mojej ani ludzkiej sławie, udziel mi dla wielkiej łaski i miłosierdzia swego prawdziwego zrozumienia Twego słowa i co więcej, abym je też czynił. O Jezu Chryste, Synu Boga żywego, pasterzu i biskupie dusz naszych, ześlij Ducha swego Świętego, który by ze mną dzieło Twoje pełnił i we mnie sprawował chęć i wykonanie przez boską moc Twoją. Myślę, że podobnymi słowami i my także zwracamy się do Boga, kiedy wychodzimy z domu, kiedy zjeżdżamy na dół w kopalni, na miejsce pracy, aby Bóg błogosławić raczył tam, gdzie będziemy. Król Dawid także w Psalmie 23 wypowiedział ważne słowa, ważne dla każdego, kto pracuje pod ziemią i nie tylko dla nas. Powiada, choćbym nawet szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, boś Ty ze mną. Z Bożą pomocą, bo pod Bożą opieką człowiek udaje się bez bojaźni do pracy, świadom, że czeka go ciężki znój i niebezpieczeństwo, ale powierza siebie Panu Bogu i jest pełen nadziei. Jesteśmy w okresie Adwentu, który zwraca uwagę na duchowy rozwój człowieka. Adwent znaczy przyjście. Przygotowujemy się na przeżywanie Wigilii i świąt Narodzenia Pańskiego. Kiedy to modlitwą oraz kolendami będziemy wielbili Boga, który przychodzi na świat do stajenki betlejemskiej. Przez te dni będzie naszym przewodnikiem Słowo Boże. Jednak Adwent to także oczekiwanie na drugie przyjście Jezusa Chrystusa w wielkiej chwale i w Bożej mocy. Zanim to nastąpi, musimy odbyć Adwent, to znaczy przyjście i zamieszkanie Jezusa w naszych sercach.
Powierzyć Jemu nasze życie we wszystkich Jego przejawach, nie wyłączając codziennej pracy. Bo Pan Jezus pragnie mieć wpływ i kształtować także nasz stosunek do pracy. Czyż w pracy nie potrzeba nam Ducha Chrystusowego, Bożego, by prowadził nasze myśli, by był naszym doradcą, by nas ostrzegał? Czyż nie trzeba nam miłości wzajemnej, koleżeństwa, zgody, wyrozumiałości? Czy nie trzeba pamiętać o sprawiedliwości, sumienności, solidności i uczciwości? Właśnie Adwent mówi, że Pan Jezus przychodzi do nas, by być blisko, by być obecny w naszym życiu. Czy mieszka On już w naszym sercu? Czy zaprowadził w tym sercu swój porządek, a teraz nim rządzi i panuje? Dopuśćmy Go do swego życia i swego powołania. Niechaj każda praca będzie wykonywana wiernie, by była służbą także dla Pana i Jego Królestwa. Oczy moje zawsze patrzą na Pana Boga naszego, aż się zmiłuje nad nami. Tak prosili ludzie w swoim ucisku, modląc się słowami Psalmu 123. I my tak samo możemy zwracać się do Boga, oczekując odpowiedzi cudownego działania. Tak każdy w trudnej chwili, tak górnik w czasie pracy może modlić się do Boga o inspirację w podejmowaniu właściwej decyzji, o pomoc, o opiekę w trudzie, o siły do wytrwania wyczerpującej pracy. Niech i nasze oczy zawsze patrzą na Pana, jak czytamy w dzisiejszym psalmie. On przychodzi, udziela pomocy, dodaje sił duchowych i fizycznych. Wychodźmy więc z domu do pracy z taką nadzieją i otuchą w sercu, w tej pewności, że jesteśmy pod Bożą opieką, która ochroni od nieszczęść i zła. Pan strzeże wszystkich, którzy Go miłują, czytamy także w Psalmie 145.
Tego rodzaju świadomość podnosi rangę każdej pracy i sprawia, że człowiek wykonuje ją także dla wielbienia Boga, dla dobra rodziny, swego środowiska i naszego społeczeństwa. Niechaj Pan Bóg zawsze was strzeże i błogosławi w waszej pracy, obdarza szczęściem w życiu rodzinnym was i bliskich waszych. Amen.